Jak wykorzystać swoją wewnętrzną energię? Po pierwsze, znajdź swoje pasje. Skup się na poszukiwaniu i rozwijaniu zainteresowań, które mogą zmieniać się z czasem. Może to być sztuka, muzyka, sport, pisanie, nauka nowych rzeczy, czy nawet praca charytatywna. Po drugie, rozwój osobisty. Skoncentruj się na rozwoju siebie jako osoby poprzez naukę, czytanie, medytację, praktykę uważności i rozwijanie relacji. Po trzecie, twórcze wyrażanie. Znajdź kreatywny sposób wyrażania siebie, który odpowiada Twoim zainteresowaniom i talentom. Może to być malowanie, rzeźba, pisanie, fotografia, projektowanie czy cokolwiek innego, co pozwala Ci wyrazić swoje uczucia i myśli. Po czwarte, zaangażowanie społeczne. Wykorzystaj swoją energię do pomagania innym i działania na rzecz społeczności. Możesz zaangażować się w wolontariat, aktywizm społeczny, organizowanie wydarzeń charytatywnych czy działanie na rzecz ochrony środowiska. Po piąte, zdrowie i samopoczucie. Skup się na dbaniu o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne poprzez regularną aktywność fizyczną, zdrową dietę, odpowiednią ilość snu i praktyki relaksacyjne.